Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku na moim kanale odnośnie otwarcia gry Need for Speed Underground jeden. Proszę Państwa, na pewno Wam ta gra jest dobrze znana, to jest klasyk mm, Need for Speedów, jedna z najbardziej popularnych gier i najbardziej rozpoznawalna na rynku, yy, wydana przez E A Games. Yy, I co? Jak widzicie, gierka jest nowa. Ja ją kupiłem na Allegro, dałem za nią sto siedem złotych, także Wam powiem, że jak za nówkę to jest naprawdę bardzo dobra, dobra, podkreślam, dobra cena. Ym, ogólnie no, gierka jest na platformę komputer P C. No i jak wcześniej wspomniałem, no gierka jest nówka, nieotwarta, nieśmigana jeszcze. Rok wydania tej gry, moi drodzy, dwa tysiące trzeci rok. I policzcie sobie, ile to jest teraz lat. Ile ta gra lat jest zapakowana i nikt ją wcześniej właśnie przede mną nie otworzył. Oczywiście zrobimy sobie to na tym odcinku. To jest w cholerę, w cholerę lat wstecz. Ja jestem z roku dziewięćdziesiątego ósmego, także na świecie jak się urodziłem, ta gra wyszła tak jakby po mnie, ile to? pięć lat? Około? dziewięćdziesiąty ósmy? trzy, tak, pięć lat. Zgadza się. Także no, <laughs> jak ta gra wychodziła, ja miałem pięć lat. Także no, to jest naprawdę klasyk, to jest naprawdę świetna gra. Oczywiście grałem w nią nieraz, no tylko, że po prostu pobierałem sobie ją z internetu. A teraz mam oryginałkę w swojej kolekcji. Także no tak to wygląda. No jak widzicie, tutaj jest folia jeszcze nieotwarta. Ja sobie tutaj przed nagrywką leciutko ją już tu naciąłem, żeby mi było prościej teraz to otworzyć. No ale gra jest po prostu zupełnie nowa. No widzicie, tu jeszcze taka folia jest, nawet wam pokazuję, jak się marszczy. No i co? Myślę, że możemy e, zacząć sobie otwieranie mm, tego klasyku, że to tak powiem profesjonalnie, no bo to gra, to już jest klasyk. Ta gra jest po prostu klasykiem. Tak samo jak jego brat Need for Speed Underground dwa. Na razie nie mam takiej w swojej kolekcji, ale kto wie, może sobie kiedyś kupię. Dobra, ku-, yy, otwieramy. A, jeszcze w sumie taka ciekawostka. Mm, ogólnie jak dzisiaj odebrałem paczkę od kuriera, mam wrażenie, że w pudełku lata płyta. Ona chyba wypadła z zatrzasku, mam takie wrażenie. No ale zaraz się przekonamy w sumie. No i dobra, mamy to. Folia idzie na bok. Otwórzmy sobie i zaraz się wszystko przekonamy, czy miałem rację. Oczywiście, że miałem rację. Hmm, ciekawe. Niby się nic chyba nie stało tej płycie. Z tego, co tak oglądam.
No i co? Mamy tutaj pierwszą płytę. Disk numer jeden. A tutaj będziemy mieli, moi drodzy, drugą płytę. Chciałbym wam ją powolutku wyciągnąć, tylko nie chcę uszkodzić jej. Nienawidzę właśnie tego, wyciągać tych płyt właśnie z tych takich opakowań. Wolę właśnie w takim normalnym nośniku. Proszę bardzo, mamy disk, disk drugi. Tak wygląda. No i tutaj taka okładka. E A, wydawnictwo tej gry. Kiedyś to dobre gry robili, nie powiem. Teraz to się trochę popsuli, moim zdaniem. No i mamy książeczkę również. Książeczka, okładka taka sama jak na przodzie. Szybciutko prze-, sprawdzimy sobie ją. Może w tak, w taki sposób, bo nie no, tak trochę nie bardzo. No co, wszystko tu jednak dominuje język angielski. Chyba tutaj polskiego jednak nie będziemy mieli. Gra jest stara, to fakt, no ale naprawdę klasyk. Każdy fan Need for Speeda powinien w to zagrać. To jest moim zdaniem podstawa. Ja już z pięć dziesięć razy przechodziłem tą grę. I tyle. Moi drodzy, to tyle w takim materiale. Jeżeli Wam się spodobał, e, film, zostawcie koniecznie lajka, komentarz oraz zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się. No i co? Do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale z podobnych właśnie takich filmików. Trzymajcie się. Hejka!